Święte Triduum Paschalne, Wielki Piątek. Po ostatniej wieczerzy Jezus poszedł z apostołami na Górę Oliwną, do ogrodu zwanego Getsemani. Nazywamy go także Ogrójcem. Udał się tam na modlitwę, na krótko przed męką. To właśnie podczas tej modlitwy prosił Ojca, jeśli to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich. Zaznaczając jednocześnie, jednak nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Ogród Getsemani wiedzie nas myślami ku innemu ogrodowi, ku ogrodowi rajskiemu, w którym miało miejsce pierwsze spotkanie prawdy i kłamstwa, największego oszustwa w dziejach ziemi, w dziejach ludzkości. Wszystkie wydarzenia od teraz będą szły w kierunku innego ogrodu, a w zasadzie dwóch ogrodów. Tego pierwszego symbolicznego, mistycznego na Golgocie, u podnóża drzewa hańby, które staje się drzewem życia, drzewa, które przywróciło człowiekowi życie utracone w raju, ale także do ogrodu, w którym znajdował się grób Jezusa, ogrodu, w którym zmartwychwstałego rozpozna Maria Magdalena w poranek wielkanocny. To pierwsze kłamstwo w ogrodzie Eden dotyczyło tego, kim jest Bóg. Zły próbował przekonać człowieka, że Bóg nie jest dobry, że Bóg jest podejrzliwy, że Bóg jest o człowieka zazdrosny, że Bóg jest nieufny i źle do człowieka nastawiony, że w zasadzie nie pragnie dla niego dobra, chce, żeby był mu całkowicie poddany. To jest kłamstwo, w które człowiek uwierzył i to ono stało się początkiem wielkiego nieszczęścia, jakie spadło na człowieka. Nadchodzi godzina uwielbienia Chrystusa. Tam, w tym ogrodzie Getsemani, Jezus po modlitwie idzie naprzeciw swoim oprawcom. Wcale na nich nie czeka, nie każe się szukać, nie ukrywa się nigdzie. Sam wychodzi. Oni przyszli po to, aby go pojmać, ale to On ich chwyta. On ich zatrzymuje. To On nad nimi włada.
Szukają Jezusa z Nazaretu. I Jezus odpowiada: ja jestem. I oni padają na twarze, w lęku, w przestrachu. Jestem to imię Boga, Jahwe, imię, którego nikomu nie wolno było wymawiać. A jeśli już ktoś to zrobił, należało paść na ziemię twarzą. I oni to czynią. Ale nawet to nie powstrzymuje ich przed tym, żeby Jezusa za chwilę aresztować. Jeszcze tylko to potworne przywitanie z Judaszem. Judasz pocałunkiem wydaje, zdradza, sprzedaje swojego Pana. Żeby to zrozumieć, trzeba sobie uzmysłowić, że Jezus nie był dla Judasza Panem. Był tylko rabbim, nauczycielem, rabinem. Nauczycielem życia, a nie życiem samym. Jezus więc jest wydany w ręce braci, ponieważ to bracia wydaje się chętnie, sam się ofiarowuje, nie czyni przeszkód, nijak się nie wyrywa, nie ucieka. Wielki Piątek, dzień śmierci Jezusa, sprawia, że świat zastyga w milczeniu. Człowiek podniósł rękę na Boga i Pan umarł. Cóż można w takiej sytuacji powiedzieć? Właśnie chyba jedynie milczeć. Trwać w milczeniu pełnym wstydu, bólu, goryczy z powodu własnej porażki. Kościół w Wielki Piątek nie sprawuje Eucharystii. Nie może jej sprawować, skoro Pana nie ma z nami, skoro Pan umarł. Po radosnej, uroczystej ostatniej wieczerzy Wielki Piątek jest dniem wstydu, upokorzenia. Nie sprawujemy więc mszy świętej, ale zapraszamy ludzi do kościoła na liturgię Męki Pańskiej. Wielu z nas uczestniczy także w nabożeństwie Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali, ale centralną chwilą Wielkiego Piątku jest właśnie celebracja męki Jezusa i Jego śmierci. Liturgia Wielkiego Piątku składa się z czterech zasadniczych części. Z liturgii Słowa, połączonej z wyjątkowo rozbudowaną modlitwą powszechną, z adoracji krzyża, Komunii Świętej i procesji do grobu. Ale zanim to się wszystko wydarzy, kapłan przewodniczący liturgii po przyjściu do ołtarza wykonuje gest prostracji. Niezwykły gest. Obecny w liturgii tylko ten jeden raz, właśnie w Wielki Piątek. Prostracja to padanie na twarz, to leżenie krzyżem przed Bogiem.
Krzyżem leżą kandydaci do święceń, do ślubów zakonnych. Ale w taki sposób tylko ten jeden raz. Nie mamy nic na swoje usprawiedliwienie. Nie mamy jak się przed Bogiem wytłumaczyć. Możemy tylko milczeć i w pokorze i wstydzie upaść przed Nim na twarz. Bez żadnych wstępów i wprowadzeń rozpoczyna się liturgia słowa. Składają się na nią dwa czytania, najpierw ze Starego Testamentu, z księgi proroka Izajasza i następnie z listu do Hebrajczyków oraz Pasja według świętego Jana. Izajasz um, przedstawia nam czwartą pieśń o cierpiącym słudze Jahwe. Czytamy tam między innymi: Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas obrócił się ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winy nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Jezus jest przybity gwoźdźmi naszych grzechów. Pan zwalił na niego nasze winy, bo on sam nie miał żadnej. Odpowiedzią na to pierwsze czytanie jest Psalm trzydziesty pierwszy z refrenem zaczerpniętym z Ewangelii. Jezus w czasie swojej męki wypowiada niewiele słów. Nie dyskutuje, nie wchodzi w żadne dialogi, nie przeprowadza własnej obrony. Policzono, że wypowiada siedem słów czy zdań. Jednym z nich jest to ostatnie. Według relacji Łukasza te słowa brzmią: Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Te słowa powtarzamy, śpiewając kolejne zwrotki tego psalmu, który jest ufną modlitwą, ufnym zwróceniem się biednego człowieka ku Bogu. Biednego, bo samotnego, samotnego z własnej swojej winy. Na własne życzenie, chciałoby się powiedzieć. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w swojej sprawiedliwości. W Twoje ręce powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże.
Po psalmie otrzymujemy urywek z listu do Hebrajczyków. Jego autor wzywa nas do umocnienia wiary. Trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem, czytamy, za dni ciała swego zanosił gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany dzięki swej uległości. Gdy wsłuchujemy się lub wczytujemy w te słowa, to wydają się one dla nas szokujące. Jak to wysłuchany? No przecież właśnie nie został wysłuchany. Po ludzku sądząc, nie. Według ludzkich osądów, opinii, wrażeń poniósł porażkę, przegrał. Ale ponieważ był synem i całkowicie należał do Ojca i przyszedł po to, żeby wypełnić doskonale Jego wolę, to przez posłuszeństwo Ojcu został wysłuchany. Spełniło się to, po co przyszedł. Największym pragnieniem Jezusa było nie ocalić swoje własne ziemskie, ludzkie życie, ale ocalić nasze życie. On, będąc Bogiem, miał życie w sobie samym, bez początku i bez końca, odwiecznie współistniejący z Ojcem. Przyszedł, aby po ludzku umrzeć, żeby dać życie nam. Jesteśmy więc zaproszeni do tego, aby w tę prawdę uwierzyć i mocno przy niej trwać, bo to jest też największa, najwspanialsza dobra nowina, jaką możemy otrzymać. Pasja według świętego Jana. Słuchamy jej co roku, podobnie zresztą jak pozostałych czytań, ale nie po to, by odtworzyć przebieg wydarzeń, całego procesu Jezusa, Jego drogi na Kalwarię i Jego śmierci. Słuchamy jej po to, żeby uświadomić sobie po raz kolejny, kim jest człowiek, do czego jest zdolny, na czym polega tajemnica ludzkiej nieprawości, ludzkiego grzechu, zawiści, nienawiści, przemocy, które mogą doprowadzić człowieka aż do momentu podniesienia ręki na Boga, do zabicia Boga. Możemy spróbować odnaleźć się wśród wszystkich bohaterów tego opisu. Gdzie jesteśmy bliżej? Czy tych, którzy Jezusa skazują? Czy tych, którzy wyrzekają się, że mają z Nim cokolwiek wspólnego, jak Piotr? Czy tłumu, który przekupiony za pieniądze woła na krzyż z Nim, choć jeszcze kilka dni wcześniej śpiewał Hosanna synowi Dawidowemu, gdy Jezus triumfalnie wjeżdżał do Jerozolimy?
Po ostatnich tchnieniach Jezusa wszyscy padają na kolana, aby w milczeniu, z pochyloną głową, adorować tajemnicę męki i śmierci Boga, z której ma się narodzić nowe życie. Liturgię Słowa w Wielki Piątek kończy modlitwa powszechna. Inna niż zawsze, bardzo uroczysta. Składa się na nią dziesięć wezwań za wszystkie stany Kościoła. Warto wsłuchać się w nią uważnie i rzeczywiście włączyć w tę modlitwę, która zdaje się nie pomijać nikogo. Warto te intencje przytoczyć, żebyśmy uczestnicząc w liturgii mogli je sobie przypomnieć. Pierwsza z nich to jest intencja za Kościół, za wszystkich wyznawców Chrystusa, za papieża, który stoi na czele Kościoła, za wszystkie jego stany, za katechumenów, czyli kandydatów do chrztu, o jedność wszystkich chrześcijan, której brak jest największym skandalem tego świata. Wiedział o tym Jezus, dlatego modlił się podczas ostatniej wieczerzy, aby byli jedno. Jest intencja za Żydów, aby odnaleźli, rozpoznali w Jezusie oczekiwanego od wieków Mesjasza. Ale modlimy się także za niewierzących w Chrystusa i za niewierzących w Boga w ogóle. Na koniec wreszcie jest intencja za rządzących państwami i za strapionych i cierpiących. W tym roku, z racji pandemii, Stolica Apostolska pozwoliła, by dodać jeszcze jedną intencję za wszystkich chorych, umierających, ale także za tych, którzy ich leczą, pielęgnują, którzy o nich dbają i za wszystkich zmarłych w wyniku tej choroby. Pamiętajmy również o nich podczas tej uroczystej modlitwy powszechnej. Drugą i najważniejszą częścią liturgii Męki Pańskiej jest adoracja krzyża. Gromadzimy się przecież wokół krzyża, drzewa hańby, które staje się dla nas drzewem zwycięstwa, drzewem życia, drzewem chwały. Kościół przewiduje dwie formy ukazania krzyża. Jedną z nich jest wniesienie znacznej wielkości krzyża odsłoniętego z trzykrotnym zatrzymaniem się niosącego go kapłana albo towarzyszącemu, towarzyszącego kapłana tym, którzy krzyż wnoszą.
pod, pod chórem w środku kościoła i przed ołtarzem. Kapłan, ukazując krzyż wiernym, śpiewa trzykrotnie: oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Takimi słowami odpowiadamy i klękamy na kolana. Z racji tego, że Kościół będzie pusty, wybierzemy jednak jutro pierwszą formę ukazania krzyża, która wygląda nieco inaczej. Do ołtarza przynosi się zasłonięty krzyż i kapłan kolejno odsłania jego ramiona i śpiewa te same słowa. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata, i odpowiemy: pójdźmy z pokłonem. Zachęcam Was, jeśli pragniecie uczestniczyć w tej liturgii, korzystając z transmisji internetowej czy z jakiejś relacji telewizyjnej, zorganizujcie sobie wcześniej przestrzeń. Weźcie krzyż największy, jaki w domu macie. Połóżcie go przed sobą. I gdy zobaczycie, że przychodzi ten moment, uklęknijcie przed tym waszym krzyżem. Przytulcie się duchowo do niego, do Jezusa, który na nim umiera także za was. To naj, najwięcej, co możemy w tym momencie zrobić. W pokorze, ze wstydem, z bólem, z powodu ciągle powtarzającej się zdrady Jezusa, która staje się naszym udziałem zawsze wtedy, gdy grzeszymy. Zwykle po ukazaniu krzyża następuje jego adoracja, oddanie czci krzyżowi. Ten gest również będzie w tym roku zmieniony. Z racji zagrożenia epidemią nie jest możliwe, by kolejno podchodzić i całować krzyż. Trzeba to więc będzie zrobić z pewnej odległości, kłaniając się przed nim i trwając w milczeniu. Nie oznacza to jednak, że nie możemy być blisko z naszym umierającym Panem. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, żeby o tę bliskość zawalczyć i żeby dziękować za krzyż i prosić, abyśmy się go nigdy nie wyparli, nie zawstydzili, abyśmy nigdy krzyża nie zdradzili, abyśmy nigdy przed nim nie odwracali głowy, lecz byśmy traktowali go jako znak zwycięstwa, znak naszego życia, odzyskanego życia, dzięki miłości i miłosierdziu Boga.
Po adoracji krzyża następuje trzecia część liturgii, obrzęd Komunii Świętej. Jak powiedziałem, nie ma mszy świętej, ale Komunia Święta jest. Ciągłość z Eucharystią, ciągłość jedności z Eucharystią nigdy nie jest zawieszona, nie jest zaburzona. Żyjemy teraz w takim czasie, gdy wielu z nas nie może fizycznie przyjmować Komunii Świętej. Możemy to czynić duchowo, zachowując te same owoce. Ale Komunia Święta jest codziennie. Kościół nie może żyć bez Eucharystii. Nawet jeśli nie ma mszy świętej. Musimy karmić się ciałem Chrystusa, bo to ono nas ożywia, bo to ono nas umacnia, bo ono jest pokarmem pielgrzymów, którymi jesteśmy. Zapraszam więc Was również podczas obrzędu Komunii Świętej. Wzbudźcie w sobie doskonały żal za wasze grzechy. Być może chcielibyście przystąpić do spowiedzi, ale nie możecie. Przyjmijcie duchowo Komunię Świętą, jednocząc się z Panem Jezusem w Jego męce i w Jego zmartwychwstaniu. Ostatnia część liturgii Wielkiego Piątku to procesja do grobu. Po Komunii Świętej kapłan przewodniczący stawia na ołtarzu monstrancję, w której umieszcza hostię zakonsekrowaną podczas mszy Wieczerzy Pańskiej, a na monstrancję nakłada przeźroczysty welon. Ten gest również wykonujemy tylko jeden raz w roku, właśnie w Wielki Piątek. Co znaczy ten welon? Jest znakiem nadziei na zmartwychwstanie Jezusa. Jeszcze go nie oglądamy. Jeszcze Jezus jest w grobie, ukryty przed nami, przed naszym wzrokiem. Ale wiemy, że na pewno tam jest. Wiemy, że w tym grobie nie ma śmierci, że tam tętni życie. To życie w pewnym momencie eksploduje, usuwając kamień, którym grób został przywalony. I Jezus, niezauważony przez nikogo, powstanie, tak jak powstaje w nas, w naszym życiu, w naszych sercach, często w sposób niewidoczny, ale znaczący. Niech więc, wpatrując się, być może znowu nie fizycznie, ale oczami wiary, albo przez transmisję, w tę monstrancję przykrytą przeźroczystym welonem, w sercu każdego z nas pojawi się prawdziwe pragnienie bycia blisko Boga, bycia blisko Jezusa, naszego Pana.
Procesji do grobu nie będzie, bo nie będziemy mieli prawdziwego grobu, takiego jak zawsze. Grób będzie zainscenizowany w kaplicy, w której trwa w tych dniach adoracja. Figura Pana Jezusa będzie leżeć przed ołtarzem. Ci, którzy przyjdą na modlitwę, zachowując zasadę pięciu osób obecnych w kościele, będą mogli się przed tą figurą pokłonić. Ona oczywiście wyobraża Jezusa, nie kłaniamy się figurom ani obrazom. One pomagają nam wejść w rzeczywistość, którą przedstawiają. Wpatrując się w tę figurę symbolizującą martwe ciało Jezusa, chciejmy oczami wiary i sercem naszym tego ciała dotykać i z niego czerpać życie. Po krótkiej modlitwie kapłani powracają do zakrystii i ołtarz ponownie zostaje obnażony. Następuje cisza Wielkiej Soboty, kiedy Kościół nie sprawuje w ogóle żadnej liturgii, z wyjątkiem liturgii godzin, czyli brewiarza. Dopiero w nocy, po zmroku, będzie Wigilia Paschalna. Najważniejszy moment dla każdego chrześcijanina w całym roku. O niej opowiemy jutro. Siostry i bracia, pierwsi uczniowie, gdy spotkali Jezusa, pytali Go: nauczycielu, gdzie mieszkasz? I Jezus odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Dzisiaj, w Wielki Piątek, okazuje się najpełniej, gdzie mieszka Jezus. Król życia żyje na krzyżu. To jest Jego tron, to jest Jego dom, Jego mieszkanie. Rozciągnięte na krzyżu ramiona Jezusa obejmują cały świat i każdego człowieka, nie pomijając nikogo. My też w codziennym życiu zabiegani, zagonieni, zatrzymajmy się w Wielki Piątek przy tym tronie Boga, świadomi naszych zdrad, naszych win, naszej niewierności.
Odwiedźmy Boga w Jego mieszkaniu, wierząc, a nawet mając pewność płynącą z wiary, że każdy, kto spojrzy na krzyż, będzie ocalony, będzie uzdrowiony. Bo po tej śmierci rodzi się nowe życie, prawdziwe życie, wciąż na nowo. W Jego ranach jest nasze zdrowie.